Wspaniałomyślność jest to działanie bardzo rzadkie wśród ludzi, a działanie przynoszące dobro, przynoszące wzorce do naśladowania. Można powiedzieć, wspaniałomyślność jest takim mitem założycielskim pewnej hojności i bycia poważanym. Oto król Saul został wydany w ręce Dawida. Dawid mógł go zabić. Jednak tego nie uczynił ze względu na przykazanie Boże, przykazanie szacunku dla pomazańca, ale również na swoje wewnętrzne przekonanie, że Pan Bóg by tego nie chciał. Kiedy my jesteśmy ludźmi wspaniałomyślnymi, to takim, taką oznaką, że idziemy w dobrym kierunku, jest to, że jesteśmy kompletnie niezrozumiani. Ludzie uważają nas za takich praktycznych idiotów, którzy nie potrafią się odnaleźć w życiu, że moglibyśmy zyskać bardzo dużo, ale fałszywą mamoną. I to tylko dlatego, że okazaliśmy się wspaniałomyślni. Zrezygnowaliśmy z tego, co moglibyśmy uzyskać na rzecz wyższego dobra.
Wallpaper angel, wallpaper angel.